Siódmy Festiwal Piosenki Przedszkolnej za nami. 7 maja na scenie Oławskiego Ośrodka Kultury zaprezentowały się dzieci ze wszystkich oławskich przedszkoli. W trzech kategoriach wiekowych dzieci trzyletnich, czteroletnich i pięcioletnich. W tym roku tematem przewodnim piosenek było bezpieczeństwo, stąd podtytuł festiwalu Z piosenką bezpieczniej. Dlatego też dzieci prezentowały m.in. takie piosenki jak Kolorowe światła, Nie ufaj obcym, Strażak to bohater, Uwaga czerwone światło, Będę kierowcą, Jazda na rowerze. Pomiędzy wystąpieniami dzieci wraz z opiekunami z przedszkola nr 3 prezentowały swoim kolegom na widowni zasady bezpieczeństwa na drodze oraz ważne zasady zachowania higieny osobistej, a wszystko to w formie wierszyków recytowanych na pięknie udekorowanej scenie. Wszystkie przedszkola zostały nagrodzone grami edukacyjnymi, statuetką, słodkościami oraz każde dziecko indywidualnie otrzymało dyplom uczestnictwa w festiwalu. Organizatorami festiwalu jest Przedszkole Miejskie nr 3 Bajka.
Brawa dla wszystkich wykonawców. Dziękujemy. Dwa słowa podziękowania. Dziękuję pani dyrektor Domu Kultury za udostępnienie na naszą imprezę kulturalną. Dziękuję pracownikowi, który obsługiwał sprzęt. Dziękuję mediom, dziękuję Gazecie Powiatowej Wiadomościom Oławskim, dziękuję Telewizji Kablowej, dziękuję Oławskiemu Serwisowi. Dziękuję bardzo, że Państwo żeście nas dzisiaj zaszczycili. Do miłego zobaczenia za rok.
Oława usłyszała. I maluchy, i starszaki, to Ja myślę, że już teraz wszyscy wiedzą, że my jesteśmy bezpiecznymi przedszkolakami.